That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go.
Hej, witajcie moi drodzy widzowie, witam was w takiej mojej nowej serii na kanale, a jest to seria, w której będę prezentował wam mody. I to nie byle jakie mody, będą to mody, które są mniej znane albo w ogóle. Dobra, jedziemy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mod, który, uwaga, daje nam do rozgrywki Nyan Cata. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Tak nawiasem mówiąc, jakby ktoś nie wiedział, kto to jest Nyan Cat, to jest ten taki śmieszny kot, który swego czasu był w jakimś tam stopniu popularny, że tak się wyrażę, na internetach. No dobra, lecimy. Pewnie zastanawiacie się, jak zrobić tego kota. A to jest bardzo proste, potrzebujemy 4 ciast i jednej ryby. I mamy spawn Nyan Cat. Ta modyfikacja dodaje nam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie płytę z muzyczką z Nyan Cata, ale powiem wam szczerze, ta muzyczka coś mi nie działa, nie wiem czemu. Dobra, mniejsza o to. I tak, i mamy Nyan Cata, bardzo sympatycznie to wygląda, nie uważacie? No i można go oczywiście dosiąść. Żeby to zrobić, wciskamy na niego prawym przyciskiem myszy. No i dobra, i można się na nim poruszać bez problemu, ale też latać. Naciskamy spację i lecimy. Naprawdę bardzo sympatyczna modyfikacja jak dla mnie. Na koniec taka moja mała ocena, podsumowanie. Mod bardzo, że tak powiem, ciekawy. Może dużo nam nie daje do survivalu takiego, ale jest naprawdę śmieszny. Urozmaica nam rozgrywkę w pewnym stopniu. No i dobra, ja będę kończył. Wy pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Piszcie komentarze, jakie chcecie mody zobaczyć. Może ja je zaprezentuję w następnych odcinkach. No zobaczymy. A żeby zejść z tego Nyan Cata, tak już mówiąc pod koniec, też klikamy prawym przyciskiem myszy byle gdzie. Ja będę kończył. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!